I takie mam pytanie, czy manipulacja jest świadoma? W momencie, kiedy ty jesteś wybudzany i wchodzisz właśnie na ścieżkę przebudzenia, to jeżeli ty jesteś osobą, która uważa tą drugą stronę za słabą i wykorzystujesz manipulację jako narzędzie intencjonalne, czyli masz świadomość tego, co ty robisz, to ty już grasz do swojej bramki, ale przeciwko sobie. Dlaczego? Bo nie wolno nikogo krzywdzić. Nie wolno tego robić, bo to do ciebie będzie wracać. Jeżeli manipulacja u ciebie jest narzędziem, które wykorzystujesz, ale nieintencjonalnie, czyli ty nie masz świadomości tego, że ty na przykład się w taki sposób zachowujesz, bo te programy są tak w tobie głęboko zakorzenione, to nie, bo ty to robisz nieświadomie. Jeżeli robisz coś świadomie i chcesz wyrządzić krzywdę drugiej osobie świadomie, to do ciebie będzie wracało.